Wyobraź sobie, że pewnego ranka budzisz się, ale nie w 2025, tylko w roku 2125. Za oknem nie słyszysz żadnego klaksonu, bo samochody nie istnieją. Są tylko ciche, autonomiczne kapsuły. Nie ma też chodników, przynajmniej takich jak dzisiaj. Miasta są wielopoziomowe, a ruch odbywa się w trzech kierunkach naraz. Twój dom wie, że wstałeś, zanim zdążysz otworzyć oczy. Podnosi temperaturę, odsłania rolety i zaczyna delikatne oświetlenie, które ma ustawić twój cykl dobowy. Chcesz wyjść z domu? Jasne, ale pamiętaj, że powietrze na zewnątrz jest filtrowane, bo miasta przyszłości zarządzają mikroklimatem jak my dziś klimatyzacją. Po drugiej stronie ulicy przechodzi humanoidalny robot. Wygląda naturalniej niż sąsiad Janusz po nieprzespanej nocy. A ty nagle orientujesz się, że wszystko tutaj działa inaczej, szybciej, inteligentniej, precyzyjniej. To brzmi jak science fiction? Nie do końca, bo wiele badań naukowych wskazuje, że to realna wizja najbliższego wieku. Dlatego dziś zabieram Cię w podróż w przyszłość, aby sprawdzić, jak według naukowców naprawdę może wyglądać świat za 100 lat. I obiecuję, niektóre prognozy są tak zaskakujące, że mogą zmienić sposób, w jaki patrzysz na własną przyszłość i przyszłość ludzkości. Życie i zdrowie w 2125 to jeden z najbardziej fascynujących obszarów, bo naukowcy przewidują, że nasze ciała będą funkcjonować zupełnie inaczej niż dziś. Według biologów ewolucyjnych, medyków i ekspertów od terapii genowych średnia długość życia może w przyszłości przekroczyć 100 do 120 lat. I nie chodzi tylko o to, by żyć dłużej, ale by żyć lepiej. Terapie spowalniające starzenie, modyfikacje DNA i medycyna regeneracyjna mają sprawić, że starość będzie bardziej komfortowa niż obecnie. Jedną z najbardziej ekscytujących koncepcji jest drukowanie organów 3D z naszych własnych komórek. Wyobraź to sobie. Idziesz do kliniki, a tam maszyna drukuje ci nową wątrobę, nerkę czy serce. W pełni zgodne z twoim DNA, bez ryzyka odrzutu. Technologie CRISPR mogą wyciszać choroby genetyczne, zanim się rozwiną. Zmieni się też nasze życie społeczne. Jeśli ludzie zaczną żyć 120 lat, to tradycyjny model jednej kariery czy jednego związku na całe życie może stać się przestarzały, powstaną nowe formy rodziny, nowe style życia i nowe sposoby pracy, dopasowane do dłuższej, zdrowszej egzystencji. Czy to brzmi jak science fiction? Jasne, ale to prognozy oparte na realnych badaniach, które dzieją się tu i teraz.
Sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja za 100 lat będzie prawdopodobnie tak powszechna jak dziś internet. Według futurologów AI stanie się niewidzialną infrastrukturą świata, czymś, co zarządza miastami, gospodarką, transportem i naszym codziennym życiem. Nie chodzi o przejmowanie kontroli, ale o wyręczanie ludzi w rzeczach, które AI robi szybciej, taniej i precyzyjniej. Wiele prac fizycznych i powtarzalnych zostanie w pełni zautomatyzowanych. Wyobraź sobie szpitale, w których AI diagnozuje choroby z dokładnością niemal idealną. Miasta, w których ruch drogowy ustala algorytm, a nawet politykę opartą na analizie danych zamiast emocji. Brzmi jak żart, ale część naukowców już dziś rozważa inteligentne systemy, które będą wspierać zarządzanie państwami. Roboty staną się tak powszechne jak smartfony. Domowe pomocniki będą gotować, sprzątać i uczyć się Twoich nawyków. Niektóre prognozy mówią nawet o interfejsach AI, które będą w stanie symulować emocje i tworzyć relacje z użytkownikami. Choć na ile to będą prawdziwe relacje, to już inna sprawa. Czy ludzkość straci pracę? Nie, ale praca się zmieni. Powstaną nowe zawody i nowe kompetencje. Świat stanie się bardziej kreatywny, a mniej rutynowy. Miasta przyszłości. Gdy naukowcy mówią o miastach przyszłości, brzmi to jak opis z gry Cyberpunk, tylko bez bugów. Miasta za 100 lat mają być wielopoziomowe. Ruch nie będzie odbywał się tylko w poziomie, ale w pełnym 3D. Kapsuły naziemne, podziemne tunele, drony osobowe nad głowami. Korki mają zniknąć, bo wszystko będzie autonomiczne i skoordynowane przez AI. Energia? Każdy budynek ma produkować ją sam, za pomocą paneli, mikroturbin, systemów odzysku ciepła i nowych technologii, których jeszcze nie znamy. Mieszkania będą inteligentne i samowystarczalne. Ściany regulujące temperaturę, okna zmieniające przepuszczalność światła, podłogi magazynujące energię. Wszystko ma działać jak żywy organizm. Gigantyczne pionowe farmy będą produkować jedzenie w centrach miast, eliminując potrzebę wielkich pól uprawnych. Z kolei inteligentne ulice same wykryją wilgoć, zmienią kolor, a nawet ostrzegą pieszych przed zagrożeniami. Najważniejsze, miasta przyszłości mają być zielone. Ogromne drzewa wbudowane w wieżowce, ogrody na dachach, zielone mosty, filtry powietrza wbudowane w infrastrukturę. Życie w takim mieście będzie przypominać połączenie natury z technologią. Zrównoważone, inteligentne i co najważniejsze, wygodne.
Klimat za 100 lat. Klimat to temat, który potrafi podzielić ludzi jak nic innego, ale nauka mówi jasno: przyszłość klimatyczna zależy od najbliższych 3 dekad. Według prognoz są trzy główne ścieżki. Scenariusz optymistyczny. Ludzkość skutecznie ogranicza emisje. Energetyka opiera się na odnawialnych źródłach. Wodór staje się standardem. Miasta przechowują dwutlenek węgla, a lasy są odbudowywane. Globalne ocieplenie stabilizuje się na 1,8 do 2 stopni Celsjusza. Pogoda jest trudniejsza niż dziś, ale w pełni znośna. Scenariusz pośredni, najbardziej prawdopodobny. Temperatura rośnie o około 2,5 do 3 stopni Celsjusza. Lata są gorętsze, fale upałów częstsze, ale nowe technologie, takie jak chłodzące miasta, mikrolasy i inteligentne budynki, pozwalają się przystosować. Zmienia się rolnictwo, powstają odporne odmiany roślin, a życie toczy się dalej, choć nieco inaczej. Scenariusz pesymistyczny. Ludzkość nie ogranicza emisji. Poziom mórz rośnie o ponad metr, ekstremalne zjawiska pogodowe stają się codziennością, a wiele regionów staje się niezdatnych do życia. Migracje klimatyczne mogą objąć setki milionów ludzi. Brzmi groźnie, ale ta historia wciąż nie jest napisana i właśnie dlatego te 20 do 30 lat jest tak kluczowe. Wciąż możemy wybrać lepszą drogę. Transport przyszłości. Transport za 100 lat będzie wyglądał jak żywcem wyjęty z filmów science fiction, ale naukowcy już dziś pracują nad jego elementami. Samoloty przyszłości mają latać na wodorze, co sprawi, że będą niemal bezgłośne i bezemisyjne. Podróże będą tańsze, szybsze i bardziej ekologiczne. Na krótszych dystansach rozwijać się mają systemy takie jak hyperloop, kapsuły poruszające się w próżni z prędkością kilkuset kilometrów na godzinę. Podróż z Warszawy do Gdańska mogłaby trwać 20 minut. To krócej niż większość ludzi stoi dziś w kolejce po kebaba. Autonomiczne kapsuły staną się normą, bez kierowcy, bez stłuczek, bez stresu. Pojazdy będą komunikowały się ze sobą i z miastem, dzięki czemu ruch będzie płynny jak nigdy. A teraz najlepsze. Turystyka kosmiczna może stać się dostępna dla klasy średniej. Krótkie loty orbitalne, małe stacje hotelowe krążące wokół Ziemi i wycieczki na Księżyc. To już nie tylko marzenie Elona Muska. Za 100 lat to może być coś tak normalnego jak dziś lot samolotem na wakacje. Transport będzie szybszy, bezpieczniejszy i po raz pierwszy w historii ekologiczny.
Technologia w codziennym życiu. W 2125 nasze domy, praca i komunikacja będą wyglądać tak inaczej, że dzisiejszy świat może wydawać się prymitywny. Jedną z największych rewolucji będą interfejsy mózg-komputer, które pozwolą sterować technologią samą myślą. Nie musisz pisać, pomyśl o wiadomości, a urządzenie ją zapisze. Ekrany znikną. Zastąpią je hologramy, przezroczyste wyświetlacze, a nawet projekcje 360 stopni w przestrzeni. Domy będą personalizowane, same dopasują temperaturę, oświetlenie, wilgotność, a nawet muzykę pod twoje emocje. Tak, bo czujniki biometryczne będą normą. Roboty domowe przejmą większość zadań: gotowanie, sprzątanie, pranie, prasowanie. Niektóre prognozy mówią nawet o robotach towarzyszących, urządzeniach, które będą analizować naszą mimikę i ton głosu, by reagować bardziej ludzko. Zmieni się też edukacja. Holograficzni nauczyciele, symulacje 3D, nauka przez doświadczenie, a nie książki. Medycyna będzie działała w czasie rzeczywistym. Twoje ciało będzie monitorowane non-stop, a urządzenia wykryją choroby, zanim poczujesz pierwsze symptomy. Technologia ma stać się tak naturalna, że przestaniemy ją zauważać. Będzie jak tlen, wszędzie, ale niewidoczna. Świat za 100 lat nie będzie ani lepszy, ani gorszy, będzie inny. Bardziej inteligentny, bardziej zautomatyzowany i pełen technologii, których dziś jeszcze nie potrafimy sobie wyobrazić. Miasta przyszłości będą funkcjonować jak żywe organizmy, nasze ciała będą zdrowsze i dłużej sprawne, a sztuczna inteligencja stanie się naszym stałym towarzyszem, nie wrogim robotem, ale narzędziem, które pomoże nam żyć łatwiej i bezpieczniej. Ale jest jedna ważna rzecz. Nic z tego nie wydarzy się samo. To, jak będzie wyglądał rok 2125, zależy od nas, od decyzji, które podejmiemy w najbliższych dekadach, od tego, jakie technologie rozwiniemy, jak zadbamy o klimat i jak wykorzystamy sztuczną inteligencję. Jeśli wybierzemy mądrze, przyszłość może być naprawdę fascynującym miejscem. A teraz pytanie do ciebie. Jak ty wyobrażasz sobie świat za 100 lat? Napisz w komentarzu. Jestem ciekaw, jakie macie wizje. Jeśli podobała ci się ta podróż w przyszłość, zostaw suba, łapkę w górę i zobacz inne odcinki Faktofonii, gdzie zaglądamy zarówno w przeszłość, jak i w kosmos, pod ziemię i do tego, co dopiero przed nami. Do zobaczenia w teraźniejszości i w przyszłości.